请您随身携带自己一切野外用品。
Daje w kość ten mur chiński, ale jest najprawdziwszy z prawdziwych. Idziemy sobie właśnie po nim, po dość mało turystycznej części. Bo jak można zobaczyć, tylko trochę ludzi jest. A zazwyczaj na obrazkach widać tłumy Chińczyków z aparatami. W ogóle ciekawym faktem jest to, że każdy Chińczyk podczas swojego życia musi przyjść na mur chiński.
请您 遵守
I rzeczywiście widać mnóstwo dzieciaków, którzy w grupie szkolnej czy z rodzicami spacerują sobie.
不要在户外进入林区，不允人员发现允许
Piękny widok. No i po to jest właśnie kamera 360, żeby w takich okolicznościach ją wykorzystywać.
旅
Proszę bardzo. Nice. Jeszcze się uczę, jak korzystać z tej kamery 360. Mam nadzieję, że robię piękne widoczki. Ale to się okaże dopiero w postprodukcji.
欢迎您到不同处
Ale takie fajne, fajne emocje mi towarzyszą w serduszku. Fajna sprawa być na murze chińskim, o którym się tyle słyszy, tyle się słucha, widzi się tyle zdjęć, a nagle tutaj jesteś i jakieś tam masz wyobrażenia związane z tym, jak to wygląda. No i każdy przeżywa to na swój sposób. Ma jakieś swoje przemyślenia, opinie. Mi się bardzo podoba, jest mega stromo, mega ciężko się tu chodzi.